Dygresja. Zasoby strategiczne przeciw uzależnieniu. Jak już wiemy, wzory myślenia i zachowania tworzą neuronalne połączenia, które powodują, że często działamy automatycznie i nieświadomie. Zautomatyzowanie samo w sobie jest bardzo sensowne i ekonomiczne. Alternatywą byłaby sytuacja, w której nasz mózg stale angażowałby całą naszą uwagę w wiele codziennych czynności, takich jak mycie zębów, jazda samochodem czy telefonowanie. Życie byłoby wówczas bardzo uciążliwe. Wadą automatyzacji zachowań jest to, że złe nawyki także zostawiają głębokie ślady w naszym mózgu. A kiedy nawyk staje się koniecznością, mówimy o uzależnieniu. Uzależnienie obejmuje bardzo szeroki zakres. Istnieje wiele szczegółowych poradników dotyczących różnorodnych uzależnień, które opisują, jak się od nich uwolnić. Dlatego chciałabym w tej książce ograniczyć się tylko do kilku zasobów strategicznych, które mogą pomóc w porzuceniu nałogu. Uzależnienia tak mocno trzymają nas w garści, ponieważ są związane z naszymi emocjami. Dopływ określonego narkotyku czy inne nałogowe zachowanie daje uczucie przyjemności albo utrudnia pojawienie się silnych negatywnych uczuć występujących np. w formie syndromu odstawienia. Podczas gdy intensywne zadowolenie jest doświadczane zazwyczaj przez dziecko słońca i przejawia się w postaci lekkomyślności i skłonności do ekscesów, to uczucie niezadowolenia jest zlokalizowane zazwyczaj w dziecku cienia. Tak więc wyobrażenie rezygnacji z określonego narkotyku wywołuje, najczęściej nieświadomie, lęk. Dziecko cienia odczuwa strach przed utratą wewnętrznej równowagi w razie braku uzależniającego środka. Przede wszystkim nałogi oralne, a więc alkoholizm, palenie papierosów czy obżarstwo mają wiele wspólnego z potrzebą bezpieczeństwa i pewności. Dostarczanie środka uzależniającego drogą ustną na głębokim i nieświadomym poziomie związane jest z miłością i poczuciem bycia karmionym. Dziecko cienia łaknie miłości i opieki, a substancja uzależniająca na chwilę uśmierza jego ból. Na uzależnienie oprócz konieczności zaspokajania potrzeb mają również wpływ wrodzone tendencje na poziomie metabolicznym. Ludzie z zaburzonym obiegiem dopaminowym są podatniejsi na uzależnienie niż inni. Ponadto w ostatnim czasie stwierdzono, że istnieją indywidualne różnice w metabolizmie nikotyny. Osoby, które szybciej metabolizują nikotynę, są wyraźnie bardziej podatne na uzależnienie od palenia papierosów niż ci z wolniejszym metabolizmem. Nałóg nie jest tylko skutkiem trudnych doświadczeń z dzieciństwa, ale zależy od wielu różnych czynników. Zaliczają się do nich przede wszystkim warunki i przyzwyczajenia sprzyjające nałogowi.
Aby wyjść z uzależnienia, potrzebna jest silna wola, co znaczy, że wewnętrzny dorosły musi być wystarczająco silny. A ponieważ wolą osoby uzależnionej najczęściej steruje nałóg, wpadamy w błędne koło. Pytanie, które się tu rodzi, brzmi następująco. Jak wewnętrzny dorosły może przejąć kontrolę nad wolą? Ostatecznie własnej woli doświadczamy jako pewnego zdarzenia, na przykład budzimy się rano i postanawiamy: od dziś koniec. Koniec z obżeraniem się, paleniem, piciem, partnerem itd. Ale skąd pochodzi ta wola? Dlaczego wcześniej nie dała o sobie znać? I jeszcze trudniejsze pytanie, jak długo się utrzyma? To ostatnie wyjaśniano w licznych badaniach psychologicznych, według których wola działa jak rodzaj mięśnia, który w wyniku silnego obciążenia może się zmęczyć. To znaczy, że siła woli ulega osłabieniu, im częściej jej używamy. Jeśli więc ktoś przez cały dzień ćwiczył się w odmawianiu sobie przyjemności i jej odkładaniu, to pod wieczór łatwo jej ulega. Dlatego liczne dobre postanowienia zostają złamane wieczorem, o czym wie każdy, kto choć raz był na diecie. Jak już pisałam w rozdziale Przypadek specjalny, ucieczka w uzależnienie, nałóg jest zachowaniem, którym sterują jego konsekwencje. Jeśli cena zaprzestania jakiegoś zachowania wydaje się wyższa niż cena kontynuowania go, to łatwiej jest pozostawić rzecz bez zmian. I właśnie w tym miejscu należy uruchomić dźwignię zmian. Nałóg w znacznym stopniu funkcjonuje w wyniku wyparcia. Wewnętrzny dorosły wprawdzie wie, że jego nałóg jest szkodliwy, ale nie dopuszcza do siebie uczuć związanych z tą wiedzą. Oznacza to, że wypiera lęk wywołany swoim własnym zachowaniem. Udaje mu się to z łatwością, gdyż zdrowotne skutki uzależnienia mają zazwyczaj naturę długoterminową i mogą być przesunięte w odległą przyszłość. Z kolei szybka gratyfikacja jest odczuwana od razu. Kiedy zapalam papierosa lub zjadam tabliczkę czekolady, natychmiast doświadczam uczucia przyjemności, a przy czysto teoretycznym wyobrażeniu sobie odroczonych skutków mojego zachowania nie czuję nic. Do naszych uczuć należy także odczuwanie pełni życia i w tym sensie każdy nałóg daje określoną emocję, którą uzależniona osoba uwielbia. Im dłużej trwa nałóg, tym rozleglejsze są połączenia neuronalne dla tego uczucia. Z kolei dla alternatywnego zachowania mózg osoby uzależnionej nie wykształca prawie żadnych ścieżek neuronalnych. Dla zachowania nałogowego tworzy się więc w mózgu ogromna infostrada, a dla zachowań przeciwnych do dyspozycji pozostaje jedynie boczna ścieżka, jeśli w ogóle ona istnieje. Dlatego osoba uzależniona często nie może sobie nawet wyobrazić życia bez swego narkotyku. Rezygnację z nałogu najbardziej utrudnia konieczność zaniechania określonego zachowania. Zaniechanie jest o wiele trudniejsze niż zrobienie czegoś, a poza tym musi trwać 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
Nierobienie wymaga dużo więcej silnej woli niż robienie czegoś. Jeśli postanowię uprawiać jogging przez pół godziny każdego dnia, to potrzebuję silnej woli tylko przez te pół godziny i ewentualnie jeszcze 5 minut przed bieganiem, aby się przebrać. Zaniechanie jakiegoś działania wymaga ode mnie silnej woli przez cały dzień. Jeśli chcę znaleźć sposób na wyjście z nałogu, muszę przestawić dźwignię w kilku miejscach, ukoić moje najgłębsze lęki, a więc pocieszyć dziecko cienia. Muszę też zmienić sposób na odczuwanie pełni życia przy pomocy dziecka słońca i dziecka cienia, a co za tym idzie, wzmocnić wolę wewnętrznego dorosłego. Poniższe sposoby pomogą Ci przebudować boczną ścieżkę w autostradę. Pierwsze. Wczuwając się w dziecko cienia, zapytaj je, do czego potrzebuje nałogu. Jak wspomniałam, uzależnienie ma wiele wspólnego z potrzebą pocieszenia i bezpieczeństwa, ewentualnie z lękiem, strachem przed porażką, strachem przed byciem porzuconym, strachem przed upadkiem i śmiercią. Zbadaj, jakie negatywne schematy myślowe odgrywają ważną rolę w Twoim nałogu. Zaliczają się do nich nie tylko te, które właśnie odkryłeś, jak jestem niewystarczający, jestem bezwartościowy, ale także te, które bezpośrednio odnoszą się do nałogu, na przykład nigdy mi się to nie uda, nie mogę być szczęśliwy bez papierosów, muszę jeść słodycze. Poczuj w sobie, jak na ciebie wpływają. Zidentyfikuj negatywne uczucia, które nakłaniają cię do twojego narkotyku. Zapisz wszystko, czego dowiedziałeś się o swoim dziecku cienia i nałogu. Drugie. Weź swoje dziecko cienia na kolana i pociesz je. Wyjaśnij mu, że rozumiesz jego lęki i że one nie miną, jeśli będziecie za dużo jeść, pić, palić czy uciekać w pracę. Wytłumacz mu, że ty, kochający wewnętrzny dorosły, jesteś tu dla niego i nigdy go nie zawiedziesz. Dodaj mu odwagi. Powiedz, że razem wam się uda. Wyjaśnij mu, że będzie z ciebie dumny i szczęśliwy, kiedy zdoła wyjść z nałogu. Przedstaw mu, jak piękne może być wtedy jego życie. 3. Dopuść lęk przed tym, co może się wydarzyć, kiedy nadal będziesz tkwił w nałogu. Spójrz bez osłonek na rzeczywistość. Uświadom sobie, że twoje zachowanie naprawdę jest szkodliwe. Wejdź do beczki swojego strachu i przywołaj wszystkie obrazy grozy będące skutkiem twojego uzależnienia, które zazwyczaj wypierasz. Przestań je wypierać. Dopuść do siebie lęk, on pełni w nas funkcję ostrzegawczą. W tym przypadku jego obecność jest uzasadniona. Uświadom sobie, że zawsze jest jutro, a więc myśląc w ten sposób.
Skończę z tym jutro, w następnym tygodniu, w następnym roku. Możesz przesuwać wyjście z nałogu do swojej śmierci. 4. Zapytaj swoje dziecko słońca, dlaczego kocha nałóg. Jak wspomniałam, dziecko słońca lubi zabawę, radość i ekscesy. Wtedy czuje, że żyje i uwielbia to uczucie. Poczuj w sobie, jak doświadczasz tego uzależniającego uczucia w swoim ciele. Odnajdź pozytywne schematy myślowe, które są związane z Twoim nałogiem. Na przykład, jestem niezniszczalny, życie to haj, mogę potem przestać. Zapisz wszystko, czego się dowiedziałeś o swoim dziecku słońca i nałogu. 5. Poszukaj nowego uczucia, które da Ci poczucie pełni i które zarówno dziecko cienia, jak i dziecko słońca będą uważały za wspaniałe. Jeśli na przykład za dużo jesz i w ten sposób zapewniasz dziecku cienia poczucie bezpieczeństwa i przyjemności, postaraj się wymyślić całkiem nowy scenariusz. Wyobraź sobie, że żyjesz na jakiejś wyspie na Pacyfiku i żywisz się tylko owocami, warzywami i świeżymi rybami. Poczuj wszystkimi zmysłami, jakie wspaniałe uczucie radości istnienia wywołują tam barwy, ciepło i lekkie jedzenie. Doświadcz, jak się czujesz, kiedy jesteś lekki i ruchliwy. Twoja fantazja nie ma granic. Wytwórz w swojej głowie nowe obrazy, które obejmą nowe zachowania związane z jedzeniem. I co ważne, poczuj, jak dobrze się czujesz. Zanurz się w swoim wyobrażeniu nowego poczucia pełni życia. Przypominam Ci, dla naszego mózgu nie ma specjalnej różnicy między rzeczywistością a wyobrażeniem. Jeśli zainstalujesz w swojej głowie wspaniałe kino, aby zanurzyć się w uczucia radości istnienia, to wówczas powstanie już pierwszy ślad Twojej nowej infostrady. Jeśli chcesz rzucić palenie, możesz wyobrazić sobie, jak zatrzymujesz się w pięknym lesie. Jak jesteś z nim całkowicie złączony, wdychasz świeże powietrze. Piękne jest też wyobrażenie, że po intensywnym pływaniu w morzu leżysz na ciepłej plaży bez tchu i znowu nabierasz energii od słońca. W tym wyobrażeniu brakuje ci tchu, palenie nie jest więc w tej sytuacji możliwe. Pomyśl, jakie to czyste i estetyczne, kiedy nie musisz wkładać sobie do ust papierosa. Poczuj ładny zapach wokół ciebie, kiedy już nie palisz. Możesz sobie także wyobrazić inne miejsce spokoju i głębokiego odprężenia, w którym zawsze możesz mentalnie się zanurzyć, kiedy będziesz potrzebował tego uczucia. Obrazy eliminują lęki Twojego dziecka cienia i zaspokajają potrzeby dziecka słońca. 6. Stwórz nowe i pomocne schematy myślowe, które pasują do Twojego odmienionego poczucia istnienia i wpleć je w swoje wyobrażenie. Poczuj, jak te zdania funkcjonują w Twoim ciele. Namaluj je na kartce swoimi ulubionymi kolorami i powieś w swoim mieszkaniu. Wypowiadaj je przynajmniej 15 razy dziennie i spróbuj je odczuwać.
7. Jak wspomniałam, trudno jest czegoś nie robić, dlatego zastanów się, co mógłbyś robić zamiast tego i wprowadź w życie ten alternatywny program działania. W nałogach najlepszym środkiem przeciwdziałającym jest sport, który pomaga w wykształceniu nowego, dominującego uczucia, dlatego zalecam Ci podjąć się jakiejś aktywności fizycznej. Zastanów się, co dobrego możesz zrobić, aby wypełnić pozorną pustkę, którą wywołuje rezygnacja z narkotyku. Wyjściem może okazać się nowe hobby, przekwalifikowanie zawodowe lub dokształcenie się. Rób wszystko, co jest dla Ciebie dobre, co wypełnia Cię radością życia i poczuciem sensu. Poza tym nagradzaj się za kolejne etapy działania wolno od nałogu. 8. Jeśli ciągle odczuwasz potrzebę narkotyku, skonfrontuj się ze swoim nowym, dominującym uczuciem i spróbuj skierować swoją uwagę w inną stronę. Nie daj się nagle pochłonąć uczuciom związanym z nałogiem. Odwracanie uwagi to podstawa. Zabrzmi banalnie, ale po prostu staraj się schodzić z drogi wszelkim pokusom. Bardzo pomocny jest dobrze ustalony rozkład dnia, który nie dopuszcza do pojawienia się potrzeby powrotu do nałogu. Większość nawrotów uzależnienia wydarza się albo z powodu stresu, albo z nadmiaru wolnego czasu. Z dobrą strukturą dnia unikniesz zarówno jednego, jak i drugiego. Zajmę się tym w następnym rozdziale. Większość nawrotów uzależnienia wydarza się albo z powodu stresu, albo z nadmiaru wolnego czasu. Z dobrą strukturą dnia unikniesz zarówno jednego, jak i drugiego.